Witam. Dzisiaj dzień bez deszczu. To pora wyjść na świeże powietrze, pospacerować. Zobaczymy, co dziś wyjdzie. Pierwszy sygnał osiemdziesiąt pięć. Kolor przełamuje się na żelazo. To jest czysty kolor. Zobaczymy, co będzie pierwszym fantem. Kulka muszkietowa. Kolejny sygnał pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, taki podwójny. I folia. Jakiś wykopany fant. Tak widzę. Guzik. Gaciak. I palmas. Kolejny sygnał wykopany już. Do podjęcia. I taki kolor z żelazem. O, nabój, ale liczebny. No, ładny.
Teraz trafiłem depozyt. Jeszcze takiego depozytu nie trafiłem. O, depozyt butelek. Bo wszystkie jednakowe. Trochę tego tu jest. Sygnał siedemdziesiąt siedem. No, ołów. Tego to tu nie brakuje. Tyle ołowiu. Za każdym razem co się wychodzi do lasu, to ołów. Znowu coś mam wykopane. Sygnał był taki jak na folię na początku. Ale jest moneta. To było nawet dosyć głęboko. To folia przebijała na kolor. Już widzę dziesiątka. dziesięć fenigów. Cesarstwo niemieckie. Ale przy takich dziurach, więc to były kopane dziury na, na sadzonki. Sygnał osiemdziesiąt cztery. Gdzieś tam w dole. To jest. To jest. O kurczę. Chyba jakaś szpinka z wiatrakiem. No, słabo widoczne, bo takie brudne. Tak, jest wiatrak. Więc może się w domu domyję. Będzie w fajniejszym stanie. Polmos. I polmos. Sygnał siedemdziesiąt sześć. A kulka ołowiana.
Polmos. Kapsel. Raz wlazłem takiego doła. Był sygnał, sygnał taki, a blacha. Ale jaka tu jama, kurczę. Jama donikąd. Ale się ktoś nakopał. Folia. Znów fajne znalezisko. Od dzika kolegi. Raz się zapuściłem w takie rejony lasu, ale tu jest pusto. Jak coś się znajdzie, to albo folia, kapsel lub puszka od piwa. Hmm. Trzeba zobaczyć, co w tym dole. W dole nic nie było. Idziemy dalej szukać. Jest butelczyna, soplica. Ale na skrzyżowaniu dróg jakiś sygnał sześćdziesiąt dziewięć. Załopicie od buta. Ale dziwne, bo tu jest wąskie, tu szerokie. No to idę drogą. I przy tej, na tej drodze miałem sygnał osiemdziesiąt cztery. Polmos. Teraz doszedłem bliżej zabudowań. To już widać, bo śmieci są wszędzie. Był jakiś sygnał głęboki. osiemdziesiąt dwa. Polmos. Zobaczymy, co tym razem wyjdzie. To ktoś tam wleciał. To jest tabliczka. Jest tam coś napisane, ale nie widać co. Teraz fajny sygnał siedemdziesiąt siedem.
No, łuska. Wbita. Przy domach może coś więcej będzie. Kolejny sygnał wykopany siedemdziesiąt sześć. Podwójny. O, już chyba widzę. O, łódka. Tam była łuska, a tu jest łódka z Mausera. No i znowu jakiś fajny fancik. Dobra, sygnał żelazny i podkowa, ale taka malutka. Pierwszy raz taka malutka podkowa mi wyszła. Jak na rękę. Teraz znowu się oddaliłem od tych domostw, bo tam był hasiok, jeden wielki opony, byle co, hasiok, szkło, byle co. I tu teraz wykopałem dół, znaczy dół dołek. No i wyszło część. To było kiedyś prawdopodobnie taśma do łusek z iła. A kiedyś tu niedaleko znalazłem łuskę z iła. Może się jeszcze trafi dzisiaj. Kolejna szczęka. Tym razem mniejsza. Cała żuchwa. Mam sygnał wysoki dziewięćdziesiąt dwa. Oby to była łuska z iła. Kurde, co to jest za kółko? To nie wiadomo. A już myślałem. Dobra, druga podkowa. <laughs> Teraz łańcuch wyszedł z takiego doła z hakiem. Pewnie do ściągania drewna z lasu. Jest druga końcówka. Kawał łańcucha. No. Tu mam sygnał jakiś, a już na kolor koło tego łańcucha. To był siedemdziesiąt siedem.
O, łuska niezgnieciona. No i tak, na dzisiaj koniec. trzy cztery godzinki pokopane. Trochę las wyczyszczony. Już na parkingu jestem. No i takie podsumowanie. No ale co wyszło ze złomu, to tu widać. Jakiś hak, blaszka do zbierania żywicy, podkowa, reszta mi wyleciało, te, te, te duże takie półkole. To z taśmy jakoś W J, coś tam dwadzieścia trzy, jak się nie mylę. Łańcuch, no, z tych małych fancików tu dziesięć fenigów, łódka, łuska, nabój ćwiczebny, jakieś dwie kulki, guzik, gaciak, blaszka, no i najlepszy fant. No to ten wiatrak, chyba z Hitlerjugend. Tyle śmieciurów, kapsle, zawleczki, folijki, masa, masa tego jest w lasach. I tyle no. Do następnego, hej.